Piotrek jest już na trasie. Popatrzmy, frontside'owy obrót siedemset dwadzieścia, bardzo ładnie.
Nie, nie, back dziewięć i chwyciłem krawędź przy tym i po prostu pocałowałem bólę i spadłem. No i jest efekt, nie?
Taka ta gra, no.
No dokładnie. Pozdro. <laughs>
Nie, nie idę na żadną imprezę, jadę do Austrii.
I don't wanna work today, maybe I just wanna stay. Just take it easy, cause there's no stress. I know it's not
Nie?
Kung Fu Fighter będzie, kurde, w końcu.
Jak Archie złapiesz ostrość, to będzie dobrze.
gonna cause me distress. I text my baby on her phone, try to get her sexy body home. That's the way I wanna spend my day. Got to find a night.
Jak
I don't wanna waste my time. I don't wanna feel distress. It's not that I'm lazy, I think I'm just crazy. It's not that I'm lazy, I think I'm just crazy.
Idzie. Popatrzmy, frontside'owy obrót siedemset dwadzieścia, bardzo ładnie.
It's not that I'm lazy, I think I'm just crazy. It's not that I'm lazy, I'm just crazy. Day, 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 day. No stress.
Wyników, koronacja zwycięzców.
Think I'm just crazy. No need to fight against my feelings, because my life is not depressing. No need to fight against my feelings.